12 sierpnia w Operze i Filharmonii Podlaskiej marszałek Łukasz Prokorym i członek zarządu Bogdan Dyjuk podpisali umowy dotyczące 34 inwestycji realizowanych przez samorządy z północnej części regionu oraz miasto Białystok. Do samorządów województwa podlaskiego popłynie łącznie 16,5 miliona złotych z Funduszu Wsparcia Gmin i Powiatów. Wśród beneficjentów znalazł się też powiat sokólski, który przy podpisaniu umowy reprezentowali Piotr Rećko, starosta sokólski, Łukasz Owsiejko, wicestarosta oraz Anna Jolanta Piszczatowska, skarbnik. Podpisana umowa dotyczy przekazania przez Zarząd Województwa Podlaskiego kwoty 500 tysięcy złotych na utworzenie i wyposażenie poradni okulistycznej w Samodzielnym Publicznym Zakładzie Opieki Zdrowotnej w Sokółce.
Na początku chciałem tylko powiedzieć, że to jest kolejny historyczny dzień dla naszego szpitala sokólskiego. Dlatego historyczny, bo przebudujemy kompleksowo poradnię okulistyczną, doposażymy ją w nowoczesny sprzęt dzięki tym pieniądzom. Dlatego tak jestem wdzięczny pani marszałek Wiesławie Burnus, wszystkim radnym województwa podlaskiego, Pawłowi Wnukowskiemu, wielu, wielu ludziom i zarządowi województwa podlaskiego za tą dotację, bo dla nas to jest po prostu jakościowa zmiana i doposażenie naszej poradni okulistycznej. To poradnia nie miała tak nowoczesnego sprzętu, a w tej chwili zrobimy bardzo wiele, bardzo takie milowe i istotne inwestycje i to jest powód do radości. Już w tym roku otworzymy tą poradnię i udostępnimy dla naszych mieszkańców. Już teraz zapraszam wszystkich do tego, żeby korzystali z naszej poradni okulistycznej w szpitalu. To nie będzie prywatna żadna oddzielna poradnia, tylko będzie to połączone z świadczeniami całego szpitala i będą lekarze zatrudnieni przez szpital. Wszyscy będą mieli do niej bezpłatny oczywiście dostęp. Każdy z mieszkańców będzie mógł przyjść i najzwyczajniej w świecie skorzystać ze świadczeń.